Dzień dobry. Dzisiaj o mm, bluzce, która jest w moim sklepie. Te panie, które już znają, nie wiedzą, że są pewne rzeczy w moim sklepie, które są tylko i wyłącznie w jednym rozmiarze i w jednym egzemplarzu. I tak właśnie się dzieje z tą bluzką jedwabną. Ona jest uszyta z bardzo delikatnego y, takiego szyfonu. Ona nie, ona nie jest, y, nie szeleści, opowiem tak. Y, w kolorze takiego miodu y, w, w centki. Natomiast y, druga część tej y, bluzki, tego wzoru, to są takie kropki żyrafie, bym powiedziała. Jeżeli chodzi o nią, jest ona zapinana tutaj, ma takie eleganckie wiązanie pod szyją, więc wkładamy ją przez szyję. Gumka również jest tu w pasie, dziewczyny, dzięki czemu możecie ją po prostu sobie dowolnie, nie wiem, podnosić i żonglować tą długością. Podobnie również jest taka gumka wszyta w rękawie. Zobaczcie, tak to wygląda. No, powiem tak, jest ona bardzo ciekawym y, egzemplarzem, który na pewno założycie nie tylko y, latem, ale również i, i zimą, czy do jakichś fajnych y, wełnianych spodni, spódnic. Rozmiar, który, y, rozmiar, który jest dostępny, to jest rozmiar trzydzieści osiem. Serdecznie zapraszam.